Cześć, z tej strony Daniel Bogusłowicz i witam Was w nowym formacie wideo, który od teraz będę tworzył i publikował pod marką Agencja Alfa S M M. Dlaczego stworzyłem ten format? Głównie dlatego, że, że lubię dużo gadać i potrzebuję kolejnego miejsca, gdzie mogę dać upust swojemu hobby. A tak naprawdę chciałbym ten format dedykować użytkownikom oraz przedsiębiorcom. Chciałbym, żeby ten format był bardziej przystępny i bardziej zrozumiały. Głównym zamysłem tego formatu będzie omawianie dopiero co rozwijających się trendów, więc jest taka możliwość, że będę coś przewidywał i potem to się okaże prawdą, albo będę coś przewidywał i potem to się okaże kłamstwem i wyciągniecie mi to za jakiś czas. No dobrze, ale nie będę y, robił zbyt długiego wprowadzenia, nie będę za długo tego tłumaczył. Wyjdzie w praniu, więc teraz przejdziemy do tego, o czym będę mówił w tym odcinku. W tym odcinku chciałbym pomówić o dwóch nowych trendach w mediach społecznościowych. Jeden trend jest już bardziej rozwinięty, a drugi jest dopiero w zalążku. Jednak oba trendy mogą znacząco wpłynąć na kształt social mediów, na wygląd social mediów, jakie obecnie znamy. Pierwszy trend to krótkie wideo, trend napędzony przez TikToka. Ludzie dalej myślą, że, że TikTok to jest tylko taka głupia, głupia zabawka, to jest dla młodzieży, to jest dla małolatów, to nie ma sensu, marki nie powinny w to wchodzić i tak dalej, i tak dalej. To jest w ogóle zupełnie nieprawda i trzeba zaakceptować, że TikTok jest nowym social media na naszym rynku i trzeba się z nim oswoić i wkrótce będzie trzeba tam się pojawić, jeśli się poważnie myśli o swojej strategii marketingowej online. Żebym nie był gołosłowny, spójrzcie teraz na tą statystykę. Styczeń dwa tysiące dwudziesty. TikTok jest używany przez jedynie piętnaście procent użytkowników internetu w Polsce. Już rok później, czyli w styczniu tego roku, TikToka używa prawie dwadzieścia dziewięć procent użytkowników internetu w Polsce. I TikTok już dogonił Snapchata. Kolejnym dowodem na rosnącą popularność TikToka w naszym kraju może być fakt, że TikTok zdecydował się otworzyć swoje biuro właśnie w Polsce. I to nie jest tylko biuro na nasz kraj, tylko to jest biuro na całą środkową Europę. No dobrze, ale TikTok nie jest jedyną platformą, która kształtuje ten trend krótkich wideo, ponieważ chwilę po sukcesie, jaki odniósł w zeszłym roku TikTok, Instagram podał do informacji, że będzie wypuszczał swoją alternatywę dla TikToka, która nazywa się Instagram Reels, po polsku Instagram Rolki. Na ten moment nie ma jeszcze Instagrama Reels w naszym kraju, Jednak w innych krajach, w których jest obecny na ten moment, cieszy się dosyć dużą popularnością. Na przykład w Indiach, tylko że w Indiach z drugiej strony zablokowano TikToka, dlatego może ludzie jednak chcieli coś a la TikTok, nie mogli mieć TikToka, dlatego używają Reelsów. Patrząc na to, jak Instagramowi udało się skutecznie skopiować zamysł Snapchata, można się domyślać, że część rynku zostanie odebrana od TikToka w momencie, kiedy Reelsy wejdą na dobre do Polski. Kolejną platformą, która wdraża krótkie wideo, jest YouTube i są to tak zwane shorty. Shorty już się pojawiły na YouTubie w wersji beta, więc już możecie sobie podejrzeć, co tam się dzieje na shortach, kto tam wrzuca te shorty. Jednak z YouTube'em będzie troszkę inaczej niż z Reelsami i z TikTokiem, ponieważ trzeba pamiętać, że YouTube jest raczej platformą twórców, marek, dlatego na tych shortach też prawdopodobnie raczej znajdziemy twórców i marki, firmy, aniżeli naszych znajomych, którzy się wygłupiają czy tańczą do jakiejś popularnej piosenki. Drugi trend, o którym dzisiaj będę mówił, to komunikacja głosowa. Jak możecie się domyślać, głównym powodem, czemu chcę mówić na temat tego trendu, jest Clubhouse, ale zacznijmy od samej komunikacji głosowej. Jest to pewien krok w przód, ale z drugiej strony pewien krok w tył. Jest to zdecydowanie krok w przód w kontekście porównania do słowa pisanego, jednak pewien krok w tył, jeśli chodzi o wideo. Trzeba zauważyć, że ostatnio wszystko ewoluowało w stronę, w stronę wideo, tak? Dlatego w końcu dostaliśmy TikToka, e, dlatego też e, bez problemu możemy wysyłać wideo do naszych znajomych za pomocą Messengera, WhatsAppa. Jednak z drugiej strony chyba nie wszyscy czują się na tyle komfortowo, żeby nagrać swoją twarz, jak mówią, i wolą chyba jednak komunikację głosową. Nie chcę tłumaczyć na ten moment całej istoty Clubhouse'a, bo mam w planach nagrać osobny filmik o tym, jak w ogóle Clubhouse działa. Jak tylko będę miał dostęp do jakiegoś iPhone'a, to to zrobię. Na ten moment niestety ja mam Androida i nie mogę używać Clubhouse'a. Jednak przeprowadziłem dosyć szeroko zakrojony research w temacie Clubhouse'a i już mam pewne pojęcie o tej aplikacji. I też od razu zrodziło się kilka pomysłów, jak ta aplikacja może zostać wykorzystana w marketingu. Przede wszystkim jest to świetna platforma dla specjalistów. Finanse, prawo, marketing i wiele, wiele innych. Możecie po prostu budować swój autorytet, budować swoją markę personalną. Kolejną grupą, która może wiele skorzystać na Clubhouse'ie, są politycy i działacze społeczni.
Mogą tam oni zrzeszać swoich zwolenników. Jeśli chodzi o samych influencerów, to wydaje mi się, że Clubhouse na ten moment jest dosyć wymagający. Na ten moment Clubhouse jest dobry dla osób, które mają faktycznie coś ciekawego do powiedzenia, a nie tylko są w stanie wrzucić ładne zdjęcie albo zatańczyć do najbardziej popularnej piosenki w tym momencie. Jednak najciekawsze będzie to, jak firmy zamierzają wypromować swoje marki za pomocą Clubhouse'a. Skoro Clubhouse opiera się na komunikacji głosowej, w takim wypadku zdecydowanie firmy będą musiały wyznaczyć osoby, e, które dla nich pracują, które będą odpowiedzialne za komunikację z odbiorcami na Clubhouse'ie. I tak samo jak dla influencerów, tak samo dla firm będzie to bardzo wymagające, ponieważ ludzie będą e, chcieli słuchać marek, które naprawdę e, mają jakiś, jakieś wartości, za którymi stoją, mają coś ciekawego do przekazania, a nie tylko chcą nachalnie sprzedać swoje produkty. Dlatego wydaje mi się, że to będzie świetne miejsce na początku dla marek, które mają silną misję prospołeczną, prośrodowiskową czy coś w tym klimacie. W kontekście Clubhouse'a nasuwa mi się też inne pytanie, czy jest to coś zupełnie nowego? W jednym z artykułów, które przeczytałem, e, twórcy Clubhouse'a przyznali, że ich początkowym zamysłem było stworzenie czegoś, co miałoby taki podcastowy feeling. Prawdę mówiąc, nic dziwnego, ponieważ patrząc na statystyki, w ciągu zaledwie dwóch lat liczba podcastów na świecie wzrosła o siedemdziesiąt procent. I dlaczego przybyło tyle podcastów? Wydaje mi się, że coraz więcej ludzi po prostu wydaje im się, że mają coś ciekawego do powiedzenia. Jeśli znajdują odbiorców, nie widzę w tym nic złego. Ze strony słuchaczy, no to ludzie czują potrzebę ciągłego przyswajania nowych informacji i podcast jest bardzo wygodną formą, ponieważ nie absorbuje nas w stu procentach teoretycznie. Jeszcze nawiązując do marketingu dla firm za pomocą komunikacji głosowej. Przeprowadzono badanie w Stanach, które wskazywało na to, że ponad pięćdziesiąt procent słuchaczy podcastów stwierdziło, że byliby bardziej przekonani do zakupu jakiegoś produktu, jeśli usłyszeli o nim podczas podcastu. Kolejny zamysł twórców Clubhouse'u było stworzenie wirtualnej przestrzeni, która by imitowała konferencje biznesowe, na których możemy słuchać, udzielać się i networkingować z innymi osobami. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym powiedzieć na temat Clubhouse'a, jest pewna moja obserwacja z czasów studiów, e, która sprawiła, że fenomen Clubhouse'a pra- wcale mnie nie dziwi. Mianowicie studenci z Dalekiego Wschodu, z Hongkongu, e, Chin, bardzo często zamiast pisać na smartfonach, to wysyłali sobie właśnie wiadomości głosowe. Może to też być taki trochę naciągany dowód na to, że jednak te najnowsze trendy rozwijające się tak naprawdę nie rodzą się za oceanem, tylko rodzą się na Dalekim Wschodzie. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym powiedzieć na temat Clubhouse'a, jest to, że doszedłem do wniosku, że taki Clubhouse może zastąpić niektóre webinary. Pomimo że istotą webinarów jest nie tylko komunikacja werbalna, ale jeszcze wizualna, prezentacje. Tak, z własnego doświadczenia wiem, że jest wiele webinarów, które obeszłyby się bez prezentacji, ponieważ te prezentacje nic wielkiego nie wnoszą, więc mogłyby się równie dobrze wtedy przenieść na Clubhouse. Kolejny ważny aspekt Clubhouse'a jest taki, że komunikacja odbywa się tylko na żywo. Nie można sobie tego ponownie odtworzyć, dlatego to też po części przypomina niektóre webinary, choć coraz więcej webinarów jest teraz nagrywanych, ale chodzi mi głównie o to, że to w pewnym sensie też czyni tę aplikację, każdą rozmowę też na tej aplikacji wyjątkową. Oczywiście może ktoś przyjść, może ktoś nagrać, ale to nie będzie to samo, bo Clubhouse jeszcze daje możliwość interakcji w momencie, kiedy słuchamy danego wykładu czy prelekcji, dyskusji. I oczywiście sukces Clubhouse'a musiał już znaleźć swoich naśladowców. Najdalej w swoich pracach jest obecnie Twitter, który mocno pracuje nad Twitter Spaces. Czego możemy się spodziewać po Twitter Spaces? Że na pewno będzie mniej cywilizowane, powiedzmy, niż Clubhouse. Clubhouse w tym momencie jest jeszcze takim trochę LinkedInem. Wszyscy są tacy on e i w ogóle, a na Twitterze leci mięso i prawdopodobnie w, na Twitter Spaces też będzie leciało mięso, ludzie będą się wyzywać, tak jak się wyzywają w tym momencie. No i oczywiście Mark Zuckerberg też musiał skopiować Clubhouse'a i już są plotki o tym, że Facebook pracuje nad funkcją a la Clubhouse na Facebooku, ale jeszcze nie ma nazwy dla tej funkcji. W przypadku Facebooka też się pojawia pytanie, czy odniosą sukces, jeśli chodzi o skopiowanie funkcji Clubhouse'a. Argumenty, które przemawiają na ich korzyść, to jest fakt, że Opracowali do perfekcji umiejętność kopiowania funkcji z innych aplikacji. Ogólnie wiele osób może tego nie wiedzieć, ale Facebook bardzo dużo czasu spędza na rozwój, na testowanie nowych rozwiązań. Dlatego nie dziwi mnie fakt, że mogą wdrożyć nową funkcję w bardzo krótkim czasie. I w dodatku z sukcesem. Kolejnym argumentem na korzyść Facebooka może być fakt, że prawdę mówiąc Facebook dalej ma się dobrze. Są gdzieś tam pogłoski, że Facebook umiera, ale, prawdopod- ale prawdę mówiąc takie gadki były już cztery lata temu i te przepowiednie się nie spełniły. Dlatego ja nie wierzę w to, żeby Facebook miał zniknąć albo bardzo osłabić swoją pozycję w najbliższych latach. Jednak jest pewien duży argument na niekorzyść Facebooka. Coraz więcej osób zdaje sobie sprawę z tego, jaki wpływ ma Facebook po prostu na nasze życie, na nasze możliwości, jeśli chodzi o komunikację online. Wiele osób nie lubi po prostu monopolu Facebooka i na ten moment nikt raczej nie idzie w stronę tego, żeby kompletnie się odciąć od Facebooka. Może znajdą się jakieś jednostki, ale nie jest to jakaś e, masowa imigracja, że tak powiem. Ale może w najbliższym czasie, jeśli Facebook dalej będzie naruszał pewne zasady, że tak powiem, społeczeństwa, które według niektórych ludzi, to część osób może faktycznie odwrócić się od Facebooka. Na koniec chciałbym Ci podziękować za wytrwałość, za to, że wytrwałeś, wytrwałaś do, do tego momentu filmiku. I jeśli masz jakieś pytania, jeśli e, uważasz, że powinienem poruszyć jakąś pewną kwestię w swoim następnym e, filmiku, może czegoś nie rozwinąłem wystarczająco w tym tygodniu, to proszę zostaw komentarz pod filmikiem. I pamiętaj, żeby śledzić nasze kanały w social mediach na Facebooku, Instagramie i LinkedInie. Linki w opisie filmu. Do zobaczenia za tydzień, prawdopodobnie w poniedziałek.